Hej, witam Was. Jesteśmy w kolejnej naszej podróży i w kolejnych odwiedzinach. Gdzie jesteśmy, to zaraz się przekonacie.
Witam Państwa serdecznie w Ośrodku Kultury Leśnej w Gołuchowie. Ja nazywam się Anna Błaszczyk i zapraszam do zwiedzania naszego pięknego obiektu. Zachęcam do wizyty w Muzeum Leśnictwa. Czynne jest od wtorku do niedzieli w godzinach od dziesiątej do szesnastej. Znajdujemy się w pokazowej zagrodzie zwierząt Ośrodka Kultury Leśnej w Gołuchowie. Jest wyjątkowa. A dlaczego wyjątkowa? Dlatego, że hodujemy tutaj żubry, a mamy ich aż siedem. Oprócz żubrów w naszej zagrodzie mieszkają także koniki polskie, daniele i dziki. Koniki polskie do Gołuchowa zostały przywiezione z Roztoczańskiego Parku Narodowego. Hodowla dzikich zwierząt w zagrodzie stanowi nawiązanie do dawnej tradycji utrzymywania zwierzyńców w pobliżu rezydencji magnackich.
Konik polski, odporny na choroby i trudne warunki utrzymania. Aby sfilmować żubra, musieliśmy być za Melką bardzo cichutko. Bacznie nam się przygląda. Między nimi jest cielak. Pamiętaj, jeśli jest cielak, uważaj, unikaj żubrów, bo są wtedy bardzo niebezpieczne. Każdy chętnie zobaczyłby cielaka. Teraz obserwują już nas dwa żubry.
Znajdujemy się w Ośrodku Kultury Leśnej w Gołuchowie. To wyjątkowy punkt na turystycznej mapie Polski. A wyjątkowy dlatego, że mamy tutaj jedyne w Polsce Muzeum Leśnictwa. Muzeum Leśnictwa, czyli oficyna, powozownia, owczarnia i dybul, mieści się na terenie zabytkowego dziewiętnastowiecznego Parku Arboretum. Jego twórcami byli Izabela z Czartoryskich Działyńska, jej mąż Jan Działyński i ich utalentowany ogrodnik Adam Kubaszewski. Ośrodek Kultury Leśnej w Gołuchowie działa w strukturach Państwowego Gospodarstwa Leśnego Lasy Państwowe. Jako samodzielna jednostka funkcjonuje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, jednak pierwsze kroki ku temu, by powstał Ośrodek Kultury Leśnej w Gołuchowie, poczyniono w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy powstało Muzeum Leśnictwa na terenie zabytkowego dziewiętnastowiecznego Parku Arboretum.
Trochę musieliśmy poczekać na to, żeby zobaczyć piękny ogon pawia. Muzeum Leśnictwa. Architektura budynku jest bardzo ciekawa. Wewnątrz można zobaczyć prace artystyczne. Polecam. Jesteśmy już w środku.
Dla rejonu nietoperze mają duże znaczenie. W drugim budynku jest pełna prezentacja.
W oficynie prezentowane są dwie stałe ekspozycje: kulturotwórcza rola lasu i dzieje leśnictwa w Polsce, a także wystawy czasowe. Znajdziemy tam oryginalne dzieła leśników z Poroża, jedyne w swoim rodzaju prace plastyczne z ptasich jaj, drewna, huby czy kory. Poznamy także dzieje polskiego munduru leśnego. Znajdujemy się w powozowni, to część Muzeum Leśnictwa. Oglądamy w tej chwili wystawę Nietoperzymy, Natura i Kultura. To część całorocznego projektu Nietoperzymy, który jest poświęcony właśnie naszym jedynym latającym ssakom. Celem i wystawy, i całego projektu jest ukazanie nietoperzy jako bardzo ważnego dla nas gatunku, który podlega ochronie. Chcemy pokazać, w jaki sposób ten gatunek chronić, co robić, żeby nie zagrażać nietoperzom. Edukujemy zarówno dzieci, jak i seniorów. Nietoperze, natura i kultura to wystawa wielowymiarowa, inna, zupełnie inna niż wszystkie do tej pory w powozowni. Tutaj nietoperze można dotknąć, można je zobaczyć, można ich posłuchać, poczytać o nich w aspekcie kulturowym i w każdym innym, który dotyczy nietoperzy.
Dzięki filmom oraz wystawom dowiedzieliśmy się, że nietoperze odżywiają się krwią
Żabami, rybami, owocami.
oraz pyłkami kwiatów. Oprócz jeszcze tego odżywiają się owadami. Są też książki o tematyce z nietoperzami, filmy, bajki, komiksy. Wszystko można sobie przejrzeć, oczywiście odłożyć na miejsce później. Las oraz ich mieszkańcy. Dla dzieciaków jest to ciekawa atrakcja. Też można zobaczyć las zimą. Można posłuchać odgłosów ptaków oraz głos dzika. Na tej wystawie można zobaczyć większość drzew, jak wygląda ich kora, nasiona, liście oraz jakie owoce mają. Maty, na których pokazuje, jakie jest runo leśne.
Owczarnia to kolejna część Muzeum Leśnictwa. Połączona jest z powozownią przeszklonym łącznikiem, co umożliwia turystom kompleksowe zwiedzanie. W owczarni mieści się stała wystawa Technika Leśna. To właśnie tutaj można zobaczyć wyjątkowo bogaty zbiór eksponatów obrazujący sposoby zagospodarowania i użytkowania lasu.
Bardzo ciekawie, dużo tematów związanych z leśnictwem, ochronie przyrody, maszynach rolniczych. Można dużo dowiedzieć się, realnie zobaczyć, tak jak my te zwierzęta zobaczyliśmy. Z Amelką przedstawiamy Wam troszeczkę taką małą część tego, co zobaczyliśmy, a przyjeżdżając tutaj zobaczycie o wiele więcej niż my, bo nie chcemy Was zanudzać takim filmem długim, wszystko pokazać, bo jednak to, co zobaczycie realnie, to jest wyjątkowe. Między budynkami można się przejść po bardzo fajnym parku, odpocząć sobie w cieniu drzew. Jest miło, przyjemnie. Idziemy zwiedzać dalej.
Sporo można zobaczyć. Na zewnątrz, jak widzieliście, też są maszyny rolnicze.